Hejka, bestii.
Hello!
Co tam u ciebie?
Git.
Muszę ci coś powiedzieć.
Dobra, zacznij.
Mama kupiła mi 2K Robux.
Git.
A ty co chciałaś mi powiedzieć?
Że znalazłam grupkę.
O, okej.
Dobra, ja spadam, bo już spamią tam.
Paper.
Oliwka Pro dołączyła do czatu.
Hello!
Siemka.
Cześć.
Hej.
I co zrobiłaś to?
Nie.
To na co czekasz?
Dobra, wyluzuj.
Ale obiecała, że zerwie z nią przyjaźń.
I to zrobię, ale później.
No okej.
Gramy w MM2?
Wszyscy powiedzieli okej. 2 godziny później.
Ale wy słabi jesteście.
Ale to ty przecież cały czas kampiłaś.
Ej, bo ta dziewczyna, co z nami grała, pyta się, czy może na grupę.
Tak.
Spoko.
Nie.
Czemu nie chcesz?
Bo...
Bo co, ukrywasz coś przed nami?
Nie. Po prostu wy wiecie, że czuję się niekomfortowo, gdy rozmawiam z nieznajomymi.
Ale my dla ciebie też byliśmy nieznajomi.
Ale wy to co innego.
Dobra, niech ci będzie, nie dodamy jej.
Dziękuję.
Dobra, to w co gra?
Czekajcie, bo do mnie wypisuje. Boże, co spamisz?
O, sorka, chciałam się zapytać, czy robimy matching skinów?
Nie mam robuxów.
Zuzix to kok przelała użytkownikowi Oliwka Pro 500 Robux.
Już masz bestię.
Dzięki.
To co robimy?
Okej, ale zaraz, bo mama mnie woła.
Kie.
Oliwka Pro dołączyła do czatu.
Wróciłam.
I co, zerwałaś z nią przyjaźń?
Nie, bo mam świetny pomysł.
Opowiada plan.
Genialny.
No przyznam, że spoko.
No nie jest zły.
Dobra, to idę.
Okej, papatki.
Narka.
Siema.
Pa! Ej, Zuzka.
No co tam?
Jestem już i możemy zrobić ten matching.
Super.
Robią matching.
No nie jest najgorszy.
Mega ładny.
Ech, dobra, ja spadam.
No dobra.
A i jeszcze jedno, dasz mi trochę Robux?
Niech będzie.
Zuzix Okok przelała użytkownikowi Oliwka Pro 200 Robux.
Dzięki, nara.
Impa.
Oliwka Pro dołączyła do czatu.
No i ja wtedy...
Wróciłam.
Boże, co ty masz na sobie?
Nic mi nie mów. Ale dostałam chociaż 200 Robux od niej.
Boże, ale naiwniaczka z niej XD.
Rel.
Rel?
Rel. Ej, a mogę dodać swoją dziewczynę?
Ty masz dziewczynę?
Tak?
Czemu nic nie mówiłeś?
Tak jakoś wyszło. To co mogę?
Wszyscy się zgodzili. Nathan S. dodał do grupy użytkownika Skibidi Ama.
Siema wszystkim.
Hello.
Cześć.
Hey, miss you.
Siema?
Przedstawmy się i zróbmy face reveal.
Każdy powiedział okej.
Dobra, to...
Jestem Ama, mam 16 lat i to ja.
Moja piękna.
Kie...
Może być...
Spoko.
To ja mam na imię Nathan, mam 18 lat i to ja.
Spoko.
Ładny.
Wara od niego.
Jezu, okej, luz.
Dobra, to ja jestem Dominik, mam 18 lat i to ja.
Śliczny.
Ładny?
Piękny.
Mój bratek?
Ja jestem Wika, mam 17 lat i to ja.
Moja piękna.
Nie najgorsza.
Śliczna.
Ładna.
To ja jestem Oliwka, mam też 17 lat i to ja.
Oliwka PV.
Po co?
Żebyś się pytała.
Oliwka, Pro i Skibidi. Ama poszły na czat prywatny.
No co chcesz ode mnie?
Jesteś bestie z Zuzką?
Jaką Zuzką?
Ty dobrze wiesz, z jaką.
No dobra, tak, ale skąd ty to?
Od Zuzki nie pamiętasz mnie? Przecież jestem jej siostrą i Natan wszystko mi powiedział, co kombinujecie. Co zatkało? Masz się do niej nie zbliżać albo jej nie wykorzystywać, zrozumiano?
Tak.
No, a teraz wracamy na tą grupę.
Oliwka, Pro i Skibidi. Ama dołączyły do czatu.
Wróciłyśmy.
Spoko.
Dobra, gramy w Tower of Hell?
Wszyscy się zgodzili. Jedną godzinę później.
Dobra, ja będę kończyć.
Co ci nagadała na PV?
Nic takiego. Czekajcie chwilę, bo Zuzka pisze. No co chciałaś? I czemu zmieniłaś skina?
Siostra mi o wszystkim powiedziała.
Ale co ci powiedziała?
Nie udawaj. Wiem, że się ze mną przyjaźnisz tylko dla darmowych robuxów.
Ale to nieprawda.
Nie wierzę ci. Koniec z naszą przyjaźnią.
Aha, zablokowała mnie. Idę na grupę.
Oliwka Pro dołączyła do czatu.
Wróciłam. Gdzie jest Ama?
Zwyzywała nas i powiedziała, że byłem tylko zakładem.
To smutne.
Ale nie powiedziała, czemu nas zwyzywała.
Ja chyba wiem.
Opowiada, co się działo na PV.
Trzeba się na niej zemścić.
Ale nas przecież wszystkich zablokowała, geniuszu.
Dobra, zapomnijmy o tych jędzach i chodźmy grać.
Wreszcie zacząłeś myśleć.
Okej, tylko zmienię skina. O wiele lepiej.
Dobra, chodźmy już.
O, koniec!
O, Dawid jest aktywny, dołączę do niego. Hejka, Dawid.
Misiu, kto to?
Misiu.
To moja koleżanka.
Koleżanka?
Mówiłeś, że nie masz koleżanek, ale okej. Jestem Dominika, a ty?
Ja jestem Nela.
A łączyło cię coś kiedyś z Dawidem?
Nie.
Dobra, chodźmy na grupę.
Jaką grupę?
Nieważne.
O, okej.
Dawid dzisiaj nie ma humoru,
Zauważyłam.
A ta grupa to jego jakiś kolega, my i moja bestia, jak chcesz, mogę cię dodać do niej.
Nie trzeba.
Dominika, czyli dodała Figi Marchew do grupy.
Dominika, po co ją tu dodałaś?
W końcu to twoja koleżanka, co nie?
Niby tak.
Niby?
Tak.
Figi Marchew opuściła grupę.
Jesteś żałosny.
Kto to mówi?
Już spokój.
Co chcesz?
Chcę cię przeprosić za Dawida.
Ale to nie ty powinnaś przepraszać.
Wiem. Zachowywał się tak kiedyś?
Nie. Coś jeszcze, bo jestem bardzo zajęta.
W sumie to nie... Aha, nawet nie dała mi powiedzieć do końca.
Następnego dnia.
W co by tu zagrać? Dawid? Co chcesz?
Chciałbym cię przeprosić.
Czekaj, bo uwiężę.
Chcę ci coś jeszcze powiedzieć.
Co mi chcesz powiedzieć?
Że...
Że co? Zachowałeś się jak debil? A może, że mnie wcale nie lubiłeś, a nasza przyjaźń to był żart?
Nie. Chciałem ci powiedzieć, że Dominika ze mną zerwała.
A, więc o to chodzi? Myślałeś, że będę udawać, że nic się nie stało i cię będę pocieszać?
Co? Nie!
Nie chce mi się słuchać twoich kłamstw już.
Nawet mi nie dała nic wyjaśnić.
Hej.
O hejka.
Serio zerwałaś z Dawidem?
Nie. Kto ci takie głupoty powiedział?
Nieważne.
Okej?
To ja lecę, pa.
Pa?
Dobra, co on knuje? Nieważne, idę grać.
Hej?
Boże, co ty chcesz ode mnie?
Posłuchaj mnie.
Nie, to ty mnie posłuchaj. Mam dość już twoich kłamstw. I nie wiem, co ty chcesz nimi osiągnąć. I nie chcę wiedzieć. Ale daj mi spokój, bo powiem twojej dziewczynie o wszystkich twoich kłamstwach.
Daj mi dokończyć.
Nie.
Ej, Alex, weź mi pomóż.
W czym?
Jak mam jej powiedzieć?
Kurde, gościu, nie wiem. Pierw to załatw lepiej z Dominiką, a później z Nelą będziesz gadać.
Kurde, racja. Ale co jej powiedzieć?
Nie wiem.
Dobra, coś wykombinuję.
Okej, to nara?
Nara.
W tym samym czasie u Dominiki i Klaudii.
Ej, stara...
No co chcesz?
Ktoś powiedział Neli, że ja i Dawid zerwaliśmy.
Skąd to wiesz?
Nela mi powiedziała...
Ty serio się nie domyślasz?
O co ci chodzi?
No nie wiem. Może o to, że poznajesz koleżankę Dawida, z którą przyjaźni się od najmłodszego i ci jeszcze o niej nie powiedział, nie wiadomo dlaczego, a następnie od tak spędzasz z nim więcej czasu niż ona i z nią już się prawie w ogóle nie zadaje?
Masz rację, powinnam z nią porozmawiać. Wiem już wszystko.
O serio?
Tak. Ale nie rozumiem, czemu próbowałaś rozbić mój i Dawida związek.
Co?
Wiem, że jesteś zazdrosna o to, że Dawid teraz mi poświęca więcej czasu niż tobie.
Nie wiem, kto ci takie bzdury naopowiadał, ale jesteś w błędzie.
A może ty go kochasz?
Co? Nie, traktuję go jak brata.
Dobra, serio, nie wiem, co ty kombinujesz, ale trzymaj się z dala ode mnie i Dawida.
Dominika idzie do Dawida.
Dawid, wiem już wszystko.
Serio? Co wiesz?
Dominika opowiada o wszystkim Dawidowi.
I co z tym zrobimy?
Nie wiem.
Ja chyba wiem.
Opowiadaj!
Opowiada plan.
Powiem ci, że jest on serio dobry.
To jutro zaczynamy.
Okej, miss you.
Następnego dnia.
Hej, Nela!
Co chcesz?
Zerwałam z Dawidem.
Przykro mi?
Powiedział, że ma mnie już dość i zerwał.
Okej.
Dzięki za wysłuchanie. Pa.
Hej.
A ty czego znowu? Zerwałeś z Dominiką? A może znowu kręcisz?
Nie o to chodzi. Chciałbym cię przeprosić za moje zachowanie, bo dopiero po tym rozstaniu zrozumiałem, że źle cię potraktowałem oraz zdałem sobie sprawę, że dalej mi zależy na naszej przyjaźni.
Serio?
Tak.
To ci powiem, że niech ci będzie wybaczam.
Serio?
Tak, ale nie oznacza to, że ufam ci tak jak kiedyś.
No spoko. Musimy jakoś uczcić to, że się pogodziliśmy.
Niby jak?
Matching?
OMG, tak.
Pół godziny później.
Ale śliczne.
Faktycznie są ładne.
Gramy w coś?
Tak tylko za chwilkę?
Okej.
Widzę, że nie muszę się pytać, jak ci idzie.
Słuchaj, wydaje mi się, że to nie jest dobry pomysł.
Sam go zaproponowałeś.
Wiem, ale...
Spodobała ci się?
Co?
Jak się teraz wycofasz, to jej o wszystkim powiem.
Słuchaj, ja się muszę mocno zastanowić, czy to ma sens.
Nie możesz ze mną zerwać.
Mogę i nie zabroni mi nikt taki jak ty.
Jak on mógł mnie tak potraktować?
Nela, czy możemy pogadać?
O, jasne.
Dominik opowiada całą sytuację.
Czyli chcesz mi powiedzieć, że planowałeś mnie wykorzystać?
Wiem, że to źle wygląda, ale...
Nic już nie mów. Wybaczyłam ci, bo serio. Myślałam, że przemyślałeś to wszystko, a ty mnie oszukałeś znowu.
Daj mi dokończyć.
Nie ma co dokańczać. Oszukałeś mnie znowu. Lepiej idź do Dominiki i mi się już nie pokazuj.
Ale ja cię kocham.
Co?
Dominika mi powiedziała, że chciałaś nasz związek rozbić, więc chcieliśmy się zemścić. Ale dopiero jak spędziłem z tobą trochę czasu. Serio sobie zdałem sprawę, że ja ciebie kocham. Nie ją i zrobię wszystko, żebyś mi wybaczyła, bo mi na tobie zależy.
Dobrze, ale teraz mi powiedz szczerze, czy mówisz prawdę?
Co?
Pytam się, czy ty... Nieważne, nie było tematu. Gramy w coś?
Jasne, tylko zaraz wrócę. Jezu, kobieto, co ty chcesz?
Spokojnie wiem, że się pokłóciliśmy, a w nerwach się dużo mówi głupot, więc ci wybaczam i możemy dalej się mścić na tamtej idiotce.
Czego ty nie rozumiesz?
To ty na poważnie to mówiłeś?
Brawo, wreszcie zrozumiałaś.
Czyli kochasz tamtą?
Tak.
A ona cię kocha?
Nie muszę ci się spowiadać. To w co gramy?
W nic. Rozmawiałeś z Dominiką?
Tak.
Myślałam, że ona to przeszłość.
Bo jest przeszłością.
Okej, ale nie o tym chcę porozmawiać. Gdy rozmawiałeś z Dominiką, to ja myślałam o tym, co mi powiedziałeś i o całej sprawie i stwierdziłam, że możemy spróbować.
Serio?
Tak.
Koniec.
Siema ludziska.
Nuelo.
Hejka.
Cześć.
Jakie plany na dziś?
Nie ma planów.
To wy nie spędzacie walentynek razem?
Nie.
Czemu?
Sama nie wiem.
To idźcie na kebaba razem czy coś.
Ty im doradzasz?
Tak?
Przecież ty nigdy chłopaka nie miałaś?
Nikt cię nie pytał o zdanie.
W sumie można.
Możemy iść.
Ha!
Zamknij się.
Oliwier PWA.
No co tam, słonko?
Natka i Wiktor pasują do siebie.
Przecież oni się nienawidzą.
Kto ci tak powiedział?
Widzę to. Nie jestem ślepy.
No weź please.
No niech ci będzie.
Debil.
Z ciebie.
Wal się.
Nie.
Już spokój.
Kiedy wróciliście?
Przed chwilą. Gramy w MM2?
Wszyscy się zgodzili. 2 godziny później.
Nie gram z nim już nigdy więcej.
Boli cię, że jestem lepszy?
W twoich snach?
Dobra, spokój.
Dobra, ja już kończę.
Pa.
Nara.
Ja też będę leciał.
Oki pa.
Nara.
Pewnie poszli na kebaba.
Pewnie ta...
3 godziny później.
Fajnie się gadało.
Prawda? Dobra, ja kończę, nara.
Pa. O, już wróciliście. Kto to?
Jakiś kolega Oliwiera.
Okej? To może się przedstaw?
Jestem Mateusz i mam 16 lat.
Mateusz PFA.
Okej.
Pamiętasz plan?
Coś tam pamiętam.
Masz zrobić tak, aby Wiktor był zazdrosny o Natalkę, jasne?
Ta.
W tym samym momencie na grupie.
Dobra, po co go tu dodałeś?
Bo chciał.
Ale nic mi nie powiedziałeś.
Bo byłaś offline, idiotko.
Zamknij się! Nie z tobą rozmawiam.
Nie zamknę się, bo ty mi każesz.
Boże, no chciał was poznać, a przede wszystkim ciebie, Natala.
Ją? Co w niej jest takiego nieziemskiego niby?
Dużo rzeczy, tylko to dla ciebie za dużo, dlatego nie widzisz tego.
Już jesteśmy.
Spoko. Dobra, a więc Mateusz, dlaczego chciałeś mnie poznać?
Bo dużo o tobie słyszałem i wydajesz się atrakcyjną dziewczyną.
Oliwier PW. Po co dodałeś tego palanta?
Przecież już mówiłem.
Oliwier, znamy się 12 lat. Wiem, kiedy kłamiesz.
No dobra, podoba mu się Natka i chciał, żeby się z nim umówiła. A co zazdrosny jesteś?
Nie.
Wiktor,
No dobra, ostatnio jak zostałem sam z Natalką, to fajnie się nam gadało.
podoba ci się?
Podoba to za dużo powiedziane.
Na pewno?
Tak. Gdzie tamten?
Wyszedł z grupy.
Szkoda.
Po tym jak wyszedł, gadałam z Natalią o takiej jednej sprawie i chciałabym, żeby wam powiedziała, o co chodzi.
Chodzi o to, że znalazłam fajne obby walentynkowe dla 4 osób, więc gramy.
Wszyscy się zgodzili. Godzinę później.
Fajny obi.
Zgadzam się.
Jak na to, że ty wybierałaś, to git.
Wiktor PV.
No co tam?
Jest sprawa,
Jaka?
bo mi się podobasz od niedawna,
W sumie ty mi też.
czyli zostaniesz moim chłopakiem.
Ta, ale nie mówmy im na razie.
Okej, misiu.
Dobra, chodźmy do nich.
O czym gadaliście?
O tobie.
Dobra, dawajcie, gramy w SCP-3008.
Okej.
Dobra.
Spoko.
Kilka godzin później.
Dobra, ja będę kończyć.
No ja też.
Dobra, ale jeszcze muszę wam coś powiedzieć.
Co?
Ja i Wiktor jesteśmy razem.
Wiedziałam, że będziecie.
Gratki!
Szczęścia wam życzymy.
Koniec!
Siema Morty.
No elo, elo.
Siema.
Cześć.
Co robicie?
Grałem właśnie w SCP-3008.
I tak bez nas? Beach?
No jakoś tak wyszło.
Dobra, nie pogrążaj się, Pipo jedna.
Weźmy w coś pograjmy, bo mi się nudzi.
To zdejmij ciuchy i je pilnuj. No co?
Proponuję Evade.
Idealny pomysł. Myśli tak idealny jak ty.
Niech będzie.
Dla mnie spoko.
Ale zanim zagramy, mam do was pytanie.
Jakie?
Srakie. Ej, weź pomóż.
Nie XDD.
Ty konfituro. Moje póki dołączajcie do mnie.
Co ty robisz, wariatko?
Ślepy jesteś, Gram?
Co tu się dzieje?
Ten frajer ma już problem. Co to za jakieś gówno? Dobra, o co chodzi z tym kółkiem?
A skąd ja mam to wiedzieć?
Masz to kuźwa nad łbem.
I co z tego, że ma...
A tobie pozwolił się ktoś odezwać?
Zobaczcie, ma A.
A jak Awa?
Musi to coś znaczyć.
Nie no, serio? Jak na to wpadłeś? Nie no, nikt by o tym nie pomyślał, jesteś taki mądry.
Chociaż z jednym się zgadzamy.
Ktoś jeszcze ma jakiś żart dobry? Dobra, pośmialiśmy się, to teraz powaga.
Ty i powa...
O co chodzi z tym A, ale idę grać?
Ja pójdę poszukać o tym w necie.
I zostaliśmy sami, he.
Ta! Słuchaj, chcecie coś powiedzieć.
Słuchaj, chcecie coś powiedzieć. To ty pierwszy.
Nie no, kobiety mają pierwszeństwo.
No, okej. Bo ty mi się.
No elo, elo, skurczybyki. Mam teorię. A jeśli Dylan ma na kimś crusha i jej imię zaczyna się na A i dlatego ma to nad łbem?
A ty się TikToka naoglądałaś?
Nie no, słuchaj mnie, kuźwa, teraz.
Nie.
Już wiem, o co chodzi.
Osio!
A tak serio to nie wiem, tylko chciałem, żebyście zauważyli, że wróciłem.
Wstaję, wychodzę.
Dzięki Bogu poszła.
Co lamusy myśleliście, że serio se poszłam?
Szczerze?
Awi?
Awi!
Tak?
Na pewi.
Tak BTW tobie już to zniknęło?
Chyba tak. I słuchaj, wiem, o co z tym chodziło, ale nie chciałem mówić przy nich.
To mów teraz.
Dobra, a więc...
Serio?
Tak.
Mhm. I to mi wtedy chciałeś powiedzieć?
No tak.
O, okej.
Zrobiłem coś źle? Wróciłem.
A gdzie Awa?
Powiedziałem jej, że podoba mi się ktoś, ale nie wiem, jak do niej zagadać i myślałem, że mi pomoże.
Że co ty zrobiłeś?
Stary, ona była w tobie zakochana od bardzo dawna.
Skąd miałem to wiedzieć? Przecież nigdy nie mówiła.
Boże, ty to serio tępy jesteś. Idź do niej i ją przeproś, a później wróć i powiedz nam, kto jest tą szczęściarą. Debil.
Ewa, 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 Ewa. Mamy sushi.
Daj.
Nie mam, ale chciałbym cię przeprosić za wcześniej i wszystko już wiem.
A kto ci się podoba?
Lucas.
No to gadaj, kto to.
Długa historia.
Boże, gadaj, a nie będziesz udawać idiotę.
Daj mu powiedzieć.
No dobra, a więc to jest...
Ewa!
Dasz mi dokończyć?
Czekaj, zgadnę.
Daj mi powiedzieć już.
Weź ją dodaj.
Ale...
Weź ją dodaj.
Użytkownik Skibidi Maxiu dodał FK Marchewka do grupy.
Co to za...
To ona?
A ty nie wiesz, że nie...
Nazwie imię Ewa.
Bo mu...
Użytkownik natka.o z C i kwiatka wywaliła użytkownika FK Marchewka.
Nie.
Najwidoczniej tak.